Ponownie powracam, żeby przekazać Wam następną informację. To jest, jeżeli nawet mamy, tak jak ja tutaj miałem, to była łęta fasoli szparagowej. Ja to również biorę. Wrzucam na trawnik, przejeżdżam kosiarką, rozdrabnia mi się ten materiał i znowu jest to fragment, tak jak tu widzicie już, któraś tam z warstw wiórek drewnianych. Tutaj wcześniej jeszcze rzuciłem poprzedniego kompostu trochę papierów takich, które leżały na samym ziele, to już wyschło, ale widziałem, że to jest jakiś taki dziwny kolor brązowawy, czyli po prostu rozłożony papier, który już w zasadzie będzie mógł być wykorzystany do budowania gniazd. Czyli wszystko, co jest zielone z działki, możemy wrzucić na trawę, przemielić i mamy właśnie w ten sposób. A tutaj następny worek. Oczywiście ja tych worków Wam nie pokazuję za każdym razem, kiedy wrzucam, ale to właśnie taki worek ziemi, właśnie liści zbutwiałych bardziej, bo to jeszcze nie jest ziemia. Także w ten sposób budujemy nasz kompostownik. Nie powiedziałem jeszcze jednej rzeczy. Tak jak tutaj staramy się dawać rzeczy mokre, wilgotne i suche na przemian. Tak samo dajemy rzeczy węglowe i azotowe, ale bardzo ważną rzeczą jest też to, by zachować tutaj dostęp powietrza do tych wszystkich warstw. Dlatego też właśnie układanie czy przekładanie warstw różnymi rodzajami materiałów, z różnej struktury, dużych, małych, bardziej zbitych, bardziej luźnych, spowoduje nam to, że będzie dopływało powietrze i tutaj kompostownik nie będzie gnił, tylko będzie zachodził proces kompostowania. Za chwileczkę jeszcze, bo tutaj wszystko widzieliście, że robię w formie lasagne, <laughs> czyli takich placków. To nie do końca tak, ponieważ ja później wbijam, pokażę może w tym miejscu, wbijam widły i przewracam to w ten sposób. Teraz już widzicie, że to wszystko tutaj się miesza. Tak? I w ten sposób postępuję raz koło razu. I w tym momencie ludzie sobie to lubią chyba nazywać rzeczami do jedzenia. To była lasagna, a to jest właśnie bigos. O, właśnie widzimy, jak to wszystko pracuje. Dżowniczki sobie chodzą. O, proszę. Chowaj się, chowaj. I tutaj w tym momencie już taki jest miks. No i dopiero w takim miksie jest tak naprawdę to, co powinno być w kompoście. Czyli przerzucony materiał jak najbardziej różnorodny ze względu na strukturę, na wilgotność, na podział z azotu i węgla. I w ten sposób postępujemy z całym kompostownikiem. Następna rada za moment.